Pokój dobro, kochani. Dzisiaj mamy sobotę, dziesiątego października, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiaj święty Paweł w liście do Galatów pisze, że w Chrystusie jesteśmy kimś jednym. Nie ma już Żyda, ani Greka, ani poganina, nie ma już mężczyzny, ani kobiety, nie ma niewolnika, ani człowieka wolnego. Wszyscy jesteśmy wspólnotą. Kochani, i Pan Jezus jest tym, który jednoczy. Jest tym, który jednoczy. Czasem jednak zdarza się, że wielu ludzi chciałoby szukać tego, co nas bardziej dzieli. Nie wiem, czy na pewno słyszeliście takie teksty. Ach, te kobiety, albo ach, ci mężczyźni, prawda? Gdzieś tam ten podział jest. No i jest, ale w Chrystusie Jezusie jesteśmy kimś jednym. Tak samo niektórzy mówią, ach, ci z PiSu, ach, ci z P O. Są oczywiście, kochani, jeszcze inne podziały na tradycjonalistów, na charyzmatyków, na biednych, bogatych, na małych i wielkich, uczonych i prostych. Ludzie często zdarza się, że się po prostu dzielą. A w Chrystusie Jezusie obojętnie jaki jesteś, możesz być jednością. Drugi człowiek może być dla ciebie bratem, siostrą, nie wrogiem, nie kimś, kto jest inny, różny, ale jednością. Może to tylko jedna osoba, może to tylko JezusChrystus. Szatan natomiast jest tym, który chciałby dzielić i wskazywać. Widzisz, jaki on jest inny, widzisz, jaka ona jest dziwna. Szatan szuka różnic. Jezus szuka tego, co może nas jednoczyć. Oczywiście nie możemy udawać, że nie różnimy się. Jesteśmy różni i będziemy. Ale powinniśmy sercem podchodzić dla, dla tej różności. Byśmy szukali tego, co nas łączy, nie tego, co nas dzieli. Byśmy w Chrystusie Jezusie byli jedną rodziną dzieci Bożych. Dzisiejsza Ewangelia jest potwierdzeniem, gdzie i w jaki sposób powinniśmy szukać jedności. Czy więzy krwi, więzy pochodzenia są tutaj istotne? I teraz Twoja decyzja, za którym głosem pójdziesz? Za głosem złego ducha, który chce nas dzielić, czy za głosem Jezusa, który chce nas jednoczyć? Znaczy na ten czas, kochani, jedności, zjednoczenia z innymi, różnymi, dziwnymi ludźmi. Niech Pan Bóg nam wszystkim błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pokój dobro, kochani. Szczęść Boże. Pa, pa.